Jakie były trudności z organizacją?
No, największe trudności chyba dotyczyły na pewno tego wirusa, który nas tutaj dość mocno ogranicza. Wszelkie obostrzenia, które dostaliśmy od Superligi plus te rządowe, no trzeba było to wszystko tak zorganizować, aby ich przestrzegać. Też no, w ostatniej chwili z memoriału wypadł nam NMC Górnik Zabrze, również z powodu wirusa, więc no, w sumie takie memoriał odbywa się co roku, więc nie był to organizacyjne, nie było to pod tym względem organizacyjne wyzwanie, lecz no, pod bardziej względem tych wszystkich obostrzeń, których trzeba przestrzegać.
Taka impreza na pewno jest kosztowna. Pomogli sponsorzy?
No, turniej jest dość mocno obsadzony, najmocniej w historii. Mamy swoich sponsorów, partnerów tego memoriału, którzy nam no, bardzo pomogli, którym dziękujemy i mamy nadzieję, że zostaną z nami również na dłużej.
Oczku drużynowe. Pierwszy meczowy dzień turnieju. Zapraszamy Państwa do śledzenia relacji po meczach.
Wydaje mi się, że gdzieś w drugim meczu wyszło może trochę zmęczenie i trochę zlekceważenie z tego względu, że gdzieś z Wisłą Płock zagraliśmy fajne, fajne zawody. To, co sobie zakładaliśmy od kilku tygodni, trenowaliśmy i gdzieś to wychodziło z Wisłą Płock. I podejrzewam, że trochę rozluźnienie, bo pokonując wicemistrzów Polski, no może coś tam źle w głowie się zadziało i do tego meczu podeszliśmy nie tak, jak powinniśmy i z tego się wzięła taka przewaga na korzyść Puław.
Ten pierwszy mecz z Orlen Wisłą Płock to zwycięstwo pierwsze w historii. Co dla Was znaczy, mimo że to sparring?
No bardzo dużo oczywiście, no. Pokonując wicemistrza Polski, no to jest jakiś sukces, tak? Mimo że to jest sparring, mimo że to był Wisły pierwszy mecz teoretycznie sparingowy, no to nasz był drugi, tak? To jakoś tam doświadczeni po tej pandemii całej nie jesteśmy znacząco bardziej, więc wydaje mi się, że gdzieś tam się udało i fajnie, tak? Na pewno morale podskoczyły do góry.
Nie no, myślę, że dla każdego zwycięstwo z Wisłą Płock jest bardzo fajną sprawą.
No, z Płockiem mieliśmy jakiś tam pomysł na grę. Myślę, że w obronie troszeczkę więcej nam pozwalali na rozwinięcie skrzydeł. Tutaj z Puławami jednak już było dużo ciężej. Ta obrona 6-0 bardzo, bardzo silna, agresywna i solidna. Nie pozwoliła nam no, grać po swojemu. Przede wszystkim powinniśmy grać troszeczkę szerzej, rozciągnąć grę, a tutaj cały czas próbowaliśmy środkiem boiska zdobywać bramki, co było i przede wszystkim szukać obrotowego, co nie zawsze się udawało, także musimy wyciągnąć wnioski i grać dalej.
No na pewno bardzo się cieszymy z zwycięstwa i dotarcia do finału jutrzejszego. Jeszcze nie wiadomo z kim zagramy. Ale jeśli chodzi o te mecze, to na pewno jeśli chodzi o ten pierwszy z Zagłębiem, no to do końca nie byliśmy zbyt tego zadowoleni, tak? Bo tam się troszeczkę męczyliśmy w obronie, zbyt łatwo nam wrzucali, dlatego to było to, co chcieliśmy poprawić przed tym drugim meczem. I od pierwszych minut było widać, że nasza obrona funkcjonowała dużo lepiej. Agresywna, dobra gra z bramkarzem i łatwe bramki z kontry, co pozwoliło już do przerwy wysoko prowadzić i kontrolować to przez całą drugą połowę.
Wielka impreza to też i wielki koszt. Pojawiają się negatywne komentarze odnośnie jednego ze sponsorów. Co pan nam powie na ten temat?
Co pani ma na myśli odnośnie jednego ze sponsorów? O kogo chodzi?
O firmę Kronospan.
No firma Kronospan kilka razy weszła na banery i dlaczego mamy ich nie reklamować? Mnie nie interesuje, co było 5-10 lat temu. Wydaje mi się, że wszystko jest w należytym porządku i przestańmy się już wygłupiać i negować firmy, które są na strefie w Mielcu. Wiadomo, że jest mnóstwo przeciwników, ale wydaje mi się, że do niczego to nie doprowadzi z tego względu, że wydaje mi się i wszystkie warunki spełniają. I to nie jest tylko firma Kronospan w Mielcu, bo firm przemysłowych jest mnóstwo w Mielcu. Natomiast do czego zmierzam? Jeżeli nadawanie, może być złe określenie, ale że jedna, czy druga, czy trzecia jest B, do niczego to nie prowadzi, bo choćby nawet tutaj koledzy FKS Stal Mielec, która awansowała do najwyższej ligi rozgrywkowej, czyli do Ekstraklasy, no to też potrzebują sponsorów i jest mnóstwo firm na strefie, czy to jednej, czyli strefa A, strefa B, która w Żochowie się rozwinęła. Słyszałem, że w stronę Tarnowa, czyli Piątkowiec, następną strefę jakaś inwestycja w tej chwili chyba się rozpoczyna, więc no Mielec przez długie lata Był tym miastem przemysłowym i nie dajmy się zwariować i wydaje mi się, że do niczego to nie prowadzi, bo nie uleczymy, że będziemy idealnie oddychać świeżym powietrzem, bo proszę Państwa, jeżeli choćby nawet pojedziemy w Tatry i górale palą czy to drewnem, czy to jakimś plastikiem nieraz zapali i ktoś przyjedzie i powie, że był w Tatrach i super świeżym powietrzem oddychał, choćby fabryka wyłączyła wszystkie emitory, które są w tej chwili i okres zimowy, który się zbliża i ludzie, którzy mają domy jednorodzinne i palą węglem, drewnem i bynajmniej tak mówią, ale ile jest takich podmiotów, którzy wiadomo czym palą i już nie będę w to ingerował. I nikt na to nie zwraca uwagi, tylko jest cały czas od iluś lat tylko B, Kronośpan, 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 a wydaje mi się, że firma, która mnóstwo inwestycji w ostatnich latach, czy elektrofiltry pomontowała, czy emitory, które są monitorowane, czujniki, zapraszają cały czas, żeby przyjść na teren zakładu i zobaczyć, jak to funkcjonuje, bo firma, z tego co mi wiadomo, to w ostatnich 2 czy 3 latach potężny elektrofiltr wybudowała i to jest mnóstwo pracy, a ludziom się wydaje, że na pstryknięcie w ciągu roku czy 2 lat powstanie potężne urządzenie. Spełniają, wydaje mi się, te warunki. I dlaczego kultura, czy mielecki sport, czy Kronośpan, czy już następne firmy na pewno się przyłączą do wspomagania w Mielcu, czy FKS-u, czy Szczypiorniaka, czy też siatka się fajnie rozbudowuje, piękna hala się buduje i trzeba podjąć jakieś rozsądne działania. To oczywiście też nie do moich obowiązków należy, ale zapraszam do współpracy i namawiam nie tylko Kronośpan, bo firmy, które są w Mielcu na strefie, czy to jest jedna strefa, namawiam do wspomagania kultury i sportu w Mielcu, bo warto w nas inwestować, warto w tych młodych ludzi inwestować, bo to jest przyszłość i to nie jest tylko, że ktoś powie, że przyszedł na mecz i zawodnik, który no wiadomo, że ten nie popełnia błędów, co nic nie robi, jest takie powiedzenie. No, są wzloty i upadki, ale przede wszystkim te pieniądze są inwestowane w struktury szkolenia dzieci i młodzieży. No, ten młody człowiek, który przychodzi, czy to na szczypiorniaka, czy przychodzi na piłkę nożną, czy na siatkę, czy na lekkoatletykę, czy na judo, choćby nawet chciałby trenować, no to wiadomo, że jeżeli nie będziemy mieli struktur firm, które są w Mielcu, a tych firm w Mielcu i na Podkarpaciu jest mnóstwo, no to będzie ciężko się, żeby ta młodzież rozwijała się i jakieś sukcesy odnosiła.
Dziękuję bardzo.